Z innymi graczami i po prostu jest rzeźnia i wielka bitwa.
Musicie odeprzeć te brzękacze!
No dobra, zaczynamy. Galaktyczny szturm na Geonosis.
Pan na nas liczyć.
I lecimy. Ale kto wie. Uuu. No i trzeba... Powiem tak, wracać do tej gry się fantastycznie. Przepraszam, przez droidy. A, dostałem przez ścianę. Czy strzelać przed droidy? Teraz nie o Rainbowle, tylko o... Tylko w 2018 roku ta gra potrafiła stworzyć taką, jakby studio potrafiło stworzyć taką grafikę, te wszystkie detale. Oczywiście wszystko zachowane w niesamowitym klimacie Star Warsowym.
Sekwencja uruchamiania ATC prawie gotowa.
Więc też...
Coś dochodzi tymi droidami, nie mogę rozpoznać.
O, hello. O, dostał w papę. Ogólnie pamiętam, bo ta mapa to była taka dodana. Ona była jedna z nowszych. Wtedy wchodził razem z właśnie, nie wiem czy z Obi-Wanem, czy ze Anakinem. Uuu, nieźle. Oho, Mal. Mol. Idziemy na niego twardo. O, hello. O! Zabicie go. Ja mam 4,5 koła punktów. Jeszcze nie zginąłem dawno. O, ja, coś pięknego. Jedziemy dalej z seryjką. A tu jest ten. O nie. O nie. O nie. Ała. Faktycznie jest kilka tych skał i można się tutaj postrzelać między skałami. Trzeci raz z rzędu od ciebie zginę. Naprawdę. Masz farta. Już nie mam ciebie dosyć. Odpalamy to.
Straciliśmy szansę zniszczenia transportowców.
Ol, dostałeś paczkę. Paczuszka. A i chciałem na urodził. Luke Skywalker. O, tu im wjechałem. O, dostali w papkę. Jedziemy tam.
Aleś tam chciał wjechać. O, dostał trochę. Ale mamy atakować.
Ogień, zanim przewrócą pole!
Okej. Pomożemy im. Jedziemy! Ale poszliśmy.
Ogniwa paliwowe już dłużej nie wytrzymają.
Ale twardo jedziemy. A już nie? Dobra, już.
Włączyło się pole.
Kurczę pieczone. Raz, dwa. Szkoda. O, aha! Okej. Ja nie lubię trafiać w stojących. Oj, przyciski. Tu na pewno ktoś będzie. Dobra, o, idę z lukiem. Był tam. A idź. A mam cię. Widzę. Widziałem te jakby napisy, kto to jest, ale nie ten. Oj, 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 o ła! O, dostałem w ryjo, o ła!
A może uciekniesz? Spróbujmy nowego podejścia.
Trzeba tego wariata zabić.
Uwijać się! Zbliża się ich więcej!
Dobra, coś tutaj porobiliśmy. Oj, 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 oj. Co ty tu robisz, kumplu? Słyszałem skądś. Skąd ja dostaję? Oho, Vader. No, niestety. Niestety. Chodź, Yoda, pomogę ci. Gdzie? Zdążę. Siema. No, w sumie nie, mamy zero, nie? To w sumie nie strzelam w niego, nie strzelam. Popłaczę się. Tu ktoś jest?
That's right. No scope, MLG, pozdro. Trochę tak zabrzmiało troszkę boomersko. No, wypikuj. Ojej. Ojej. No scope. O, dostałem papę. Tam jest Vader. Ale puszczam w niego rakietnicę. Pół.
Wasze armie nie mają szans.
Ja go robię. Ja go robię jak chcę. Łatwo. Tak się robi, widzowie.
Zostań ze swoją drużyną.
No zostaję, tylko wszedłem tutaj. Że tak powiem. Ojej.
Dobre wieści, dostaliśmy potężne wsparcie.
Czuj. Słyszę czujego. Gościu, ale z tobą jadę. Jak z podartą. Jezus. Co to jest? Spadam stąd. Elo! Elo! O kurde, ale pojechałem. GG. Niestety.
Było ich zbyt wiele.
Niestety. No dobra, widzowie, ale mam nadzieję, że ta gierka plus trochę poprzedniej mogła wam trochę umilić czas.
Separatystom na przeszkodzie.
Ja wam dziękuję za oglądanie i jeśli chcecie więcej Battlefrontu na moim kanale, to piszcie, zostawiajcie lajki, ja będę wiedział, że ten, no i może jeszcze coś nagramy z tego, żeby... O, byłem czwarty, dobra gierka musiała być. Więc mam nadzieję, że jakoś to się wam podobało. I co, zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do oglądania poprzednich filmów. Siemanko, trzymajcie się i na razie. Tu macie pięknego Battlefronta 2. Akcja Battlefront 3, zapraszam do brania udziału.